Microsoft dogaduje się z Ubisoftem, polskie hity na jesień i wiele więcej w tym wydaniu Niecodziennika okiemdeva. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał okiemdeva w dzisiejszym niecodzienniku, czyli nieregularnym podsumowaniu najświeższych wiadomości ze świata gier. Mamy sporo ciekawych informacji, więc zaczynamy. Po pierwsze premiery polskich hitów. Szybka seria nadchodzących rodzimych hitów, również na podstawie informacji z Gamescomu. Oczywiście nie jest to pełna lista, ale to są te rzeczy, które powiedzmy gdzieś przyciągnęły moją uwagę. To po pierwsze Fort Solis od Fallen Leaf i Black Drakkar Games miało premierę dwudziestego drugiego sierpnia. Jest to T P P thriller science fiction, gdzie między innymi usłyszymy głos Troya Bakera. Zbiera całkiem niezłe recenzje, więc jeżeli ktoś lubi taki klimat, no to polecam. Następnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Phantom Liberty od C D Projekt Red ma premierę dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc już niedługo. Kolejno Lords of the Fallen od C I Games ma premierę trzynastego października. Ghost Runner dwa od One More Level, czyli jeżeli ktoś lubi szybką akcję, one hit kill i futurystyczny klimat i będzie mało po cyberpunku, no to mamy tutaj kolejny hicior właśnie od krakowskiego studia dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Następnie Invincible od Starward Industries, czyli przygodówka Walking Sim w klimacie retrofuturystycznym na podstawie prozy Stanisława Lema, będzie miała premierę szóstego listopada tego roku. Następnie The Thaumaturge od Fool's Theory ma, ma mieć premierę w tym roku, jeszcze nie podano dokładnej daty. Kolejno Alters od eleven bit Studios, czyli nowy survival od firmy, która stworzyła chociażby Frostpunka, planowany jest na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego czwartego i tak samo na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego ogłoszony jest też Frostpunk dwa. Także mamy tutaj kawał dobrych gier, ciekawe, ciekawe propozycje z różnych gatunków, warto wyczekiwać i warto wspierać polską branżę. Idziemy dalej. Charles Martinet kończy z Mario. Ikoniczny aktor Charles Martinet nie będzie już podkładał głosu Mario. Informacją tą podzieliło się Nintendo na Twitterze. Aktor pozostanie jednak w Nintendo, przyjmując nową rolę ambasadora Mario. Charles Martinet był oryginalnym głosem Mario w Nintendo od dawna, napisał Nintendo. Charles przechodzi teraz do zupełnie nowej roli. W związku z tą zmianą przestanie nagrywać głosy postaci, ale będzie podróżował po świecie, dzieląc się z ra- radością z Mario i interakcją z wami wszystkimi. Nintendo podzieliło się również planami wydania specjalnej wiadomości od Shigeru Miyamoto i Charlesa Martineta w przyszłości.
Sam Martinet powiedział, że moja przygoda na nowo się zaczyna, jesteście wszyscy numer jeden w moim sercu. To jest zawsze pozytywny człowiek z tego, co widziałem na różnych materiałach. Aktor podkładał głos pod postać Mario od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, to jest kawał kariery. Dostał pracę jako głos Mario przez przypadek w zasadzie, albo łutem szczęścia, gdyż dowiedział się, że miał się odbyć przesłuchanie na targach, na których uczestnicy mieli rozmawiać z ludźmi jak hydraulik. Wszedł na ostatnią chwilę, wymyślił sobie tą włoską naleciałość, gdy już reżyserzy byli zajęci pakowaniem sprzętu i ostatecznie aktor dostał rolę po prostu jednym ostatnim nagraniem łutem szczęścia i stał się jednym z ulubionych głosów w branży. Mam nadzieję, że no tak naprawdę przez te ponad trzydzieści lat no człowiek już się narobił, tak? To już spokojnie może odejść na emeryturę, ale jednocześnie jest to tak ikoniczna postać, nie tylko jako głos Maria, ale po prostu jako człowiek, że no zdecydowanie tutaj jeszcze bycie takim ewangelistą, ambasadorem firmy, no to to jest fajna emerytura, że sobie pojeździć po świecie i tak naprawdę być docenionym przez tyle lat, przez taki wkład pracy, być docenionym przez innych graczy, fanów, więc wszystkiego naj i idziemy dalej. David Vonderhaar opuszcza Treyarch. Weteran serii Call of Duty, projektant David Vonderhaar, znany przede wszystkim z serii Black Ops, opuścił Activision po osiemnastu latach. Pełniąc rolę dyrektora do spraw projektowania w Treyarchu, pracował głównie nad Black Opsami i generalnie nad ośmioma odsłonami Call of Duty, zaczynając od oryginalnej gry w dwa tysiące trzecim roku. Ogłaszając swoje odejście w piątek, powiedział, że przenosi się na inną, jeszcze nieujawnioną rolę w branży. Treyarch napisało, że jego dyscyplina, kreatywność i innowacyjność pomogły kształtować nasze gry od Call of Duty dwa The Big Red One od, do Black Ops Cold War. Będzie nam brakować jego kultowych fraz i przełomowych pomysłów. On generalnie projektował rozwoje kampanii, tryby wieloosobowe i systemy, także no człowiek z wielkim doświadczeniem, na pewno kolejna firma, myślę, że będzie zadowolona z jego pracy i osiągnięć, także zobaczymy, co następnego go w przyszłości czeka. Śmiało piszcie i pytajcie, czy też nie zgadzajcie się ze mną w komentarzach na wszelkie pyta-, pytania. Staram się odpowiadać na bieżąco, tudzież najpóźniej w najbliższym live'ie, który będzie gdzieś na początku września. Tak więc zapraszam. Idziemy dalej. Roblox, hazard i dzieci. Firma Roblox Corp została oskarżona o udział w nielegalnym hazardzie z udziałem dzieci w wyniku pozwu zbiorowego złożonego przez Rachel Colvin i Danielle Sass w Sądzie Okręgowym U S A dla Północnego Okręgu Kalifornii w ubiegłym tygodniu. Colvin i Sass twierdzą, że ich dzieci korzystały ze stron trzecich do obstawiania zakładów za pomocą Robux, czyli wirtualnej waluty używanej w Robloxie, i w rezultacie straciły wszystkie pieniądze. Zarzucają Roblox, że nielegalnie czerpią zyski z hazardu nieletnich, naruszając tym samym ustawę o wpływach i korupcyjnych organizacjach Racketeer Influencers and Corrupt Organizations Act.
czyli RICO. RICO zazwyczaj odnosi się do przestępczości zorganizowanej za pomocą RICO Act. Na przykład em, zwalcza się, zwalczało się y, duże organizacje mafijne e, w taki kompleksowy sposób i teraz twórcy Robloxa podpadają pod ten sam paragraf. To jest y, no ciekawe. Skarga stwierdza, że Robux ma in, y, identyczną, a nie identyczną, realną wartość i jest używany przez dzieci do uczestniczenia w hazardzie online. Skarżący twierdzą również, że Roblox Corporation wzbogacił się na tej praktyce, pobierając trzydziestoprocentową opłatę od y, stron hazardowych, co pozwoliło zarobić miliony dolarów rocznie. Roblox Corporation odpowiedział, że strony hazardowe nie mają żadnego legalnego związku z firmą, a negatywni aktorzy naruszają standardy firmy. E, zapewnili, że będą nieustannie czujni i walczyć e, z takimi działaniami, które zagrażają bezpieczeństwu swojej społeczności. Colvinsa stwierdzą, że nie byli świadomi używania Robux przez ich dzieci do hazardu i zarządzali, zażądali procesu przed sądem przysięgłych. No i ciekawe, ciekawe, jaki będzie efekt tego. No jeżeli firma dostanie po łapach, dostanie jakąś karę, czy będzie musiała wypłacić zadośćuczynienie, zapewne zacznie bardziej przykładać się do tego, żeby jednak te Robuxy były używane w odpowiedni sposób. No to jest być może jedyny sposób wpływu na taką firmę, która, jak słuchaliście niektórych moich poprzednich wiadomości, obraca już setkami milionów dolarów, więc tym samym ciąży na nich pewna odpowiedzialność, żeby ich waluta, ich systemy były wykorzystywane w odpowiedni sposób. Oczywiście zawsze się trafią firmy, które spróbują obejść te zabezpieczenia, spróbują w jakikolwiek sposób negatywnie korzystać z pewnych jednak pozytywnych aspektów Robloxa, bo jest to bardzo dobra, kreatywna platforma, dzięki której przy okazji jeszcze można zarobić. Natomiast no, firmy już drążą pewne kontrowersje, tak jak właśnie wykorzystywanie dzieci w ogóle do generowania zawartości, którą można potem sprzedawać, czyli to podpada pod prawo pracy dzieci, a jeszcze teraz jest kwestia hazardu, no muszą się zdecydowanie lepiej pilnować tutaj, żeby ich prawo danego kraju nie dojechało. Kolejno Hi-Rez klonuje głosy aktorów. Działający na rynku gier wideo aktor głosowy Henry Schrader oskarżył deweloperów Hi-Rez Studios, twórców gry Smite czy Paladins, o wykorzystywanie A I do klonowania występów aktorów bez ich zgody. Schrader dalej twierdzi, że deweloper aktywnie odmawia wprowadzenia klauzuli do umów aktorów głosowych, która pozwoliła im, by odrzucić wykorzystywanie ich głosów do uczenia maszynowego. Schrader stwierdził, że niektórzy aktorzy dostali informację, że nie mogą zobaczyć umowy, dopóki nie podpiszą N D A. Wyraził również obawę, że sytuacja ta może wprowadzać w błąd nowych w branży. Wcześniej tego roku aktorzy głosowi uzna-, ujawnili, że niektóre umowy od potencjalnych klientów żądały od nich zrzeczenia się praw do wykorzystywania ich głosu przez oprogramowanie A I, często bez ich wiedzy. W odpowiedzi na zarzuty Schradera dyrektor generalny Hi-Rez Studios Stuart Chisholm, e, opu-, czy Chisholm sorry, tutaj też nie wiem, opublikował na Twitterze fragment klauzuli studia. Wyraźnie w niej stwierdzono, że studio nie będzie wykorzystywać ani sublicencjować występu do symulacji głosu, ani wizerunku aktora. Tyson nazwał A I szerokim tematem, przyznał, że zajęło mu trochę czasu, aby opracować odpowiednią formułację prawną. Wydał również kopię całego zapisu A I, który zostaje wysłany od, do przyszłych kontraktów wymagających podpisu aktora głosowego. Ostatecznie dodał, nigdy nie powiemy nigdy, jeżeli chodzi o wykorzystywanie A I, ale podkreślił, że uważałby za dziwaczne i nieuczciwe wykorzystywanie ak- głosu aktora bez jego zgody. Tak naprawdę ten temat będzie się już teraz odbywał praktycznie na każdej płaszczyźnie i twarzy, i głosów, i obrazów, i w końcu ktoś musi dojść do tego punktu, w którym no stwierdzimy, nie zatrzymamy całościowo A I, absolutnie. Natomiast trzeba będzie całą pracę ludzką, głosy, twarze i tak dalej, po prostu licencjonować. A I jak generuje zawartość, dokładnie wie, w jakim procencie co i jak wykorzystuje. Można to zmierzyć. Tym samym moja wizja na to, oczywiście nie, nie musi się pokryć z realnym obrazem tego, może to komuś nie pasować, ale moja taka najbardziej fair wizja, i sobie pomyślcie o tym, jest taka, że skoro na przykład na Spotify'u mierzą od abonamentu, tam procentu abonamentu, nie wiem, ilość odtworzeń na przykład, czy ilość wykorzystań danego utworu i płacą odpowiednio procentowo danemu zespołowi, no to tutaj pomyślcie, jeżeli na przykład ktoś płaci sto dolarów za jakiś obrazek, który został złożony z dziesięciu powiedzmy obrazków, no to wtedy jakiś tam procent powinien odpowie- w odpowiednich proporcjach iść do autora oryginalnego utworu. Tak samo jeżeli ktoś udziela głosu, no to nie wiem, minuty wykorzystywania tego głosu wygenerowane przez A I też powinny być odpowiednio płacone dla danej osoby. Tak samo z twarzą, czy właśnie tu od stopnia wykorzystania, czy od czasu wykorzystania, to już jest kwestia nie dla mnie, ale generalnie jeżeli nie ominiemy kwestii A I, to powinna być uregulowana prawnie tak, by każde wykorzystanie przez A I było odpowiednio opłacone przez osoby, które stają się źródłem tego, tej generacji, e, tudzież powinna być po prostu możliwość odrzucenia kompletnie, niewyrażenia zgody na to, żeby stawać się częścią tego wygenerowanego przez A I świata. W końcu ktoś to wyreguluje i już są kolejne pozwy, kolejne działania w sądach, które stwierdzają na przykład ostatnio, iż to, co zostało wygenerowane przez A I, nie jest objęte prawem autorskim. W sensie um, A I po prostu nie może być autorem, a nie jest to jednocześnie praca człowieka, tylko jest bazowana na pracy człowieka. Tym samym Wykorzystywanie tego w komercyjnych produktach może być bardzo kłopotliwe dla firm, które to robią, więc tym samym teraz dużo studiów na przykład już się tym zabezpiecza przez tworzenie własnych serwerów generujących A I, czyli są własnością wszystkiego, co zostanie tam wygenerowane, i tak samo bazują tylko i wyłącznie na zasobach, które firma już posiada. Tym samym faktycznie mogą dokładnie regulować tym, co A I zostanie, co A I wypluje w danej firmie. I to jest chyba jedyna droga, żeby mieć tutaj spokój prawnie. Także inaczej trzeba będzie to jeszcze regulować i podejrzewam, że jeszcze chwilę to czasu zajmie. Następnie Armored Core sześć w wysokim standardzie. Nadchodząca gra Armored Core sześć Fires of Rubicon będzie działała w wysokiej rozdzielczości, jeżeli tylko ma się odpowiedni sprzęt. Według opublikowanych przez Bandai Namco wymagań systemowych gra oferuje sześćdziesiąt F P S w cztery K na Xbox Series X i PlayStation pięć. Właściciele Xbox Series S będą musieli zadowolić się rozdzielczością czternaście czterdzieści p z ray tracingiem, podobnie jak um, obecna generacja konsol i komputerów P C. Ta funkcja jednak, jeżeli chodzi o ray tracing, będzie dostępna tylko w garażu, czyli zamknięte pomieszczenie, dużo błysków i tak dalej, no bo jeżeli trzeba by było odpalić ray tracing w tej otwartej mapie, gdzie mamy dużo laserów i tak dalej, no to każdy sprzęt, podejrzewam, w tym momencie by się poddał. Jeżeli chodzi o P C-ta, to jest to oczywiście platforma, która zapewni najwyższą jakość, no bo tutaj jeżeli mamy odpowiedni komputer, no to możemy mieć sto dwadzieścia F P S w cztery K. Jest to pierwsza gra od From Software z taką możliwością. Starsze konsole mogą wyświetlać jedynie trzydzieści F P S ów. PlayStation cztery zapewni rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, czyli Full H D. Xbox One będzie działał w tysiąc sześćset na dziewięćset, czyli dziewięćset p, a Xbox One X dostanie rozdzielczość cztery K, tak, cztery K, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt. I premiera Armored Core sześć została zaplanowana na dwudziestego piątego sierpnia. Zapraszam Was już teraz na mój stream w poniedziałek, dlatego, bo przez weekend mnie nie będzie. W poniedziałek dwudziestego ósmego sierpnia o osiemnastej na kanale WaywardPreacher zostanie link zamieszczony w opisie. Tam będę po angielsku streamował pierwsze dwie godziny gry, tak więc już teraz serdecznie zapraszam. Jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, zapraszam do postawienia mi kawy przez serwis Buy Coffee dwa. Link znajdziecie na górze opisu. Dziękuję też wszystkim, którzy już mnie wsparli, a ostatnio byli to Kasperski Antywirus, Łukasz Stąporek, Wojciech Tutko, John M. i Robert Butkiewicz. Bardzo dziękuję za wpłaty i idziemy dalej. Twórcy Overwatch dwa zapowiadają, odpowiadają na review bombing. Wcześniej tego miesiąca Blizzard oficjalnie wydał Overwatch dwa na Steamie, dotrzymując obietnicy zwiększenia dostępności gry dla szerszej bazy graczy poza Battle kropka net. Po wydaniu gry stała się ona najgorzej ocenianą grą na Steamie.
z tylko dziewięcioma procentami pozytywnych recenzji, które wiele, nawet jeżeli te były pozytywne, były przepełnione sarkazmem. Prawie dwa tygodnie minęły i dalej gra jest oceniana jako overwhelmingly negative i ma dziewięćdziesiąt jeden procent negatywnych recenzji i sto pięćdziesiąt tysięcy recenzentów po prostu łaja tą firmę, głównie właśnie firmę, nie samą grę. E, wyraża swoje zadowolenie z braku obiecanej zawartości P V E, kontrowersyjnego podejścia Blizzarda do monetyzacji oraz braku nowych funkcji w porównaniu z oryginalnym Overwatchem. I tutaj wiele osób to ocenia tak. Sama gra jako gra jest dobra, ale to jest zły produkt, czyli nie dowozi określonej zawartości. E, z-, gracze poczuli się okłamani, e, i dodatkowo jeszcze wyciąga tragiczną, e, kasę, e, przez, e, Battle Passy, przez dodatki i tak dalej, i tak dalej. Czyli sam system gry ludzie oceniają bardzo pozytywnie, ale wszystko dookoła jest skaszanione. Aaron Keller, e, dyrektor Overwatch dwa, niedawno wydał oświadczenie w odpowiedzi na niekorzystne opinie społeczności, przyznając główne czynniki przyczyniające się do tego odbioru. Przyznał, że nie byli w stanie dostarczyć złożonych obietnic lata temu, ale jednocześnie chcieli udostępnić tytuł możliwie w jak najszerszej grupie osób. E, rozumie niezadowolenie graczy, e, ale nie cofną czasu, więc będą teraz dodawali, starali się dodawać częściej i więcej map, postaci, trybów i tak dalej. E, co zaskakujące, dyrektor powstrzymał się od przypisania negatywnych ocen chińskim graczom, mimo że, em, miał ku temu oficjalny powód, bo wyszło, iż sześćdziesiąt dwa procent wszystkich negatywnych recenzji pochodzi z Chin. Chińscy gracze wyrazili swoje obawy związane z, e, porzuceniem ich regionu przez Blizzard, e, no bo zamknięto im niedawno, e, praktycznie wszystkie serwery, więc nie mogli grać w Overwatcha, nie mogli grać w World of Warcraft, e, StarCrafta i tak dalej, i tak dalej. Więc no cóż, e, czego się spodziewali? No w momencie, kiedy tak, tak traktują graczy, no to można tylko dostawać po uszach. No firmę stać na to, żeby nie być taką, a jednocześnie tego nie robią, więc mamy co mamy. Mam nadzieję, że albo Blizzard w końcu zmieni podejście, albo płoną do ziemi. Em, następnie Starfield wyciekł. Niedawny gameplay, y, z gry Starfield został zamieszczony online. E, na małym kanale YouTube zamieszczono około godziny rozgrywki. Em, gracz nagrał to w ogóle telefonem, e, na telewizorze, po prostu jak w dobrych dwa tysiące dziewiątych latach. <clears throat> To, e, tylko kwestia czasu, zanim oczywiście materiał zostanie usunięty, pewnie już w momencie nagrywania go nie ma. Em, ja widziałem kawałek z ciekawości, em, i nie chcę tutaj jakby wyciekać nie wiadomo jakiej informacji. E, natomiast po grze, zaskakująco, chyba to jest też kwestia tego, że mamy bardzo stabilny tam framerate, nie widać było, że te trzydzieści F P S-ów przeszkadza w rozgrywce. Więc to, że ludzie przy-, przepraszam, to jest taki typ gry, wydaje mi się, który, który jednak, mimo że jest F P S-em, to nie jest tak szybki, mimo że właśnie ma tą perspektywę z pierwszej osoby, to nie jest tak szybką grą, żeby wymagało tych trzydziestu F P S-ów, więc, em, tutaj Wygląda na to, że nie jest tak źle. Animacja, sceneria wygląda bardzo dobrze. I jeżeli dobrze pójdzie, to też zrobię streama przynajmniej z pierwszej godziny rozgrywki. Także tutaj wypatrujcie, będę wrzucał informacje na sociale. Widać jednak, że mamy tutaj Creation Engine znowu, więc mamy te same braki, to samo powiedzmy mało doskonałe oświetlenie i tak dalej, i tak dalej, czyli tutaj jakby widać, widać tą przestarzałą technologię jednocześnie, no ale myślę, że to, co jest najważniejsze dla fanów i um, Bethesdy, i tego gatunku, w którym mamy taki NASA punk tak naprawdę, czyli bardziej zbliżone do rzeczywistości, powiedzmy um, science fiction, no to myślę, że tutaj będą stylistycznie zadowoleni. Co do samej fabuły, no to nie, wy, nie wypowiadam się, nie wiem, nie znam, ale na o, o takim pod technicznym kątem wygląda to lepiej niż się spodziewałem. Zobaczymy, jak faktycznie ludzie to ocenią po premierze. Idąc dalej, zmiana trendu w Japonii. Nowy raport firmy Niko Partners ujawnił, że konsole są najpopularniejszą platformą wśród młodszych graczy. W Japonii w corocznym raporcie Japan Youth Games przeprowadzono ankietę wśród ponad trzystu rodziców graczy w wieku od szóstego do osiemnastego roku życia i ponad dziewięćdziesięciu graczy między szesnastym a osiemnastym rokiem życia. Konsole są najchętniej wybieranym formatem wśród japońskich graczy, używanym przez siedemdziesiąt dwa przecinek trzy procent grupy, następnie gry mobilne sześćdziesiąt trzy przecinek pięć procent, tylko czternaście przecinek siedem procent respondentów grało na P C. Niko zauważyło, że rodzice preferują konsole ze względu na większą widoczność i kontrolę nad treściami. Ponadto młodsi gracze spędzali średnio około siedem przecinek dziewięć godziny tygodniowo na mobilkach w porównaniu z sześć i pół godzin na konsoli P C. Według Niko Partners młodsi gracze są bardziej otwarci na zagraniczne tytuły gier, e-sport, transmisję na żywo i twórców treści niż dorośli. czterdzieści sześć procent ankietowanych nastolatków wykazujących zainteresowanie w porównaniu do dwunastu procent ogółu graczy w Japonii. Ankieta wykazała także, że japońscy rodzice mają bardziej pozytywny stosunek do gier i sami są najprawdopodobniej graczami. sześćdziesiąt siedem procent rodziców dzieci w wieku sześć osiemnaście uważało, że to ich rola, by nadzorować czas spędzany w grach, a nie pozwolić na to rządowi. Raport Niko Partners pokazał, że czterdzieści pięć przecinek osiem procent młodych japońskich graczy się z tym zgadza. W lipcu inny raport od Niko Partners wykazał, że kobiety stanowią trzydzieści siedem procent graczy w Azji, generując prawie dwadzieścia pięć procent całkowitych przychodów na rynku tego regionu. To w stosunku do Europy to widać tutaj tę różnicę. U nas mimo wszystko dalej bardziej popularne są gry mobilne niż P C, konsola i tak dalej. Poza tym, jeżeli chodzi o proporcje graczy, jeżeli chodzi o płeć, no to u nas to jest chyba czterdzieści dziewięć, to już się nawet przesuwa pod równo pięćdziesiąt procent grających kobiet i tyle samo mężczyzn, więc Wiadomo, według takich ogólnych, powiedzmy, statystyk teraz jest to bardziej złożone, ale w każdym razie nie ma już tego rozróżnienia ze względu na płeć, przynajmniej na zachodzie, a na pewno w Europie, jeżeli chodzi o właśnie to, kim jest gracz. Także no, są te pewne różnice na rynkach, na pewno tutaj też odsyłam Was do materiału, co gra japoński gracz i na czym się skupia. Już zrobiłem też materiał o polskim gamedevie i rynku growym. Myślę, że za niedługo zrobimy sobie coś o Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, bo są dwa duże rynki i generalnie o europejskim graczu, bo to też jest charakterystyczne i zróżnicowane, bo inaczej grają Niemcy, inaczej Francuzi, inaczej Włosi, a inaczej Hiszpanie. Tak więc tutaj myślę, że jeszcze do tego dojdziemy gdzieś za jakiś czas, zwłaszcza przy okazji któregoś po prostu z raportów, bo wtedy będziemy mieć najbardziej aktualne informacje, także wypatrujcie tego na moim kanale. Jeżeli słuchacie moich nagrań na Spotify czy innych serwisach podcastowych, zapraszam Was do tego, żebyście skoczyli na chwilę na YouTube'a, dali zasięgowy komentarz, lajka, subskrybowali, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, udostępniajcie materiały dalej, to na pewno mi pomoże. I już widzę, że te działania tutaj przynoszą skutek, bo przekroczyłem już pięć tysięcy subskrybentów i to wszystko dzięki Wam, także bardzo Wam dziękuję. Niektóre filmiki naprawdę wskakują bardzo wysoko, jeżeli chodzi o oglądalność, także również dziękuję, że aktywnie, aktywnie działacie w tym zakresie. Przekażcie też troszkę miłości dla Łukasza, bo dzielnie montuje te wszystkie materiały. I teraz przechodzimy do tematu głównego, czyli Microsoft sprzedaje chmurę Ubisoftowi. Propozycja przejęcia firmy Activision Blizzard przez Microsoft została zrestrukturyzowana i ponownie jest badana, a teraz Ubisoft jest uwikłany w największą transakcję w historii branży. Zarówno Microsoft, jak i Competition and Markets Authority, czyli C M A, brytyjski regulator, który zablokował wcześniej umowę w tym roku, ogłosili dziś rano, że dziś rano, w sensie w momencie, kiedy opublikowano ten materiał, ten artykuł, nowa umowa została przedłożona do rozpatrzenia przez C M A. Umowa ma na celu wyeliminowanie obaw C M A dotyczących dominacji Microsoftu w chmurze przez całkowite usunięcie tego aspektu. Zamiast tego prawa do gier w chmurze zostały przekazane niezależnej stronie trzeciej, Ubisoftowi. Wydawca Assassin's Creed otrzymał prawa do strumieniowania wszystkich bieżących i nowych gier od Activision Blizzard wydanych na P C i konsole, w tym wszystkich wydań w ciągu najbliższych piętnastu lat. Ubisoft będzie mógł komercjalizować i licencjonować wersje chmurowe tych tytułów, dodając je do innych usług na świecie, również działających w systemach operacyjnych innych niż Windows. Microsoft otrzyma jednorazową płatność od Ubisoftu za te prawa, a także dalsze wynagrodzenie w oparciu o rynkowy mechanizm wyceny hurtowej, w tym opcję wspierającą wycenę na podstawie użytkowania, czyli abonament czy licencję po prostu za wykorzystywanie tych gier, plus pewnie za ruch, jeżeli chodzi o użytkowników. W wpisie na blogu prezydent Microsoftu, prezes Brad Smith, powiedział, że po restrukturyzacji Microsoft nie będzie miał możliwości wyłączności publikowania gier Activision Blizzard na swojej platformie.
czyli Xbox Cloud Gaming, ani kontrolowania wyłącznych warunków licencjonowania gier Activision Blizzard dla konkurencyjnych usług. Sprytne, czyli to nie jest tak, że oni zamknęli całkiem i przekazali po prostu całą chmurę Ubisoftowi, tylko ten fragment dotyczący właśnie spornej spółki, czyli Activision Blizzard, będzie wydzierżawiany. Ubisoft przejmie wszystkie prawa, Microsoft będzie licencjonował sobie po prostu tę grę i wszystko jest tutaj jakby dozwolone w tym zakresie. Ciekawe rozwiązanie. Smith dodał, że umowa z Ubisoftem została sformułowana tak, że po zakończeniu przejęcia Microsoft nadal uzyska prawa niezbędne do spełnienia zobowiązań prawnych wobec Komisji Europejskiej, która zatwierdziła umowę wcześniej w tym roku. Firma Xbox również będzie miała wszelkie prawa niezbędne do spełnienia już zawartych umów z dostawcami takimi jak Nvidia, Boosteroid, Ubitus czy Nware. Ponieważ prawa do gier w chmurze, w chmurze są wyłączone z umowy, zarówno Microsoft, jak i C M A zgadzają się, że jest to teraz istotnie inna transakcja, w związku z czym C M A rozpoczyna nowe śledztwo fazy pierwszej z ustawowym terminem osiemnastego października tego roku, tego samego dnia, na który zostało przedłużone proponowane przez Microsoft przejęcie Activision Blizzard w zeszłym miesiącu. C M A zaprasza teraz do komentarzy wszelkie zainteresowane strony, które chcą wyrazić swoje poglądy na temat wpływu nowo zrestrukturyzowanej transakcji na konkurencję w Wielkiej Brytanii. I tutaj cytat: to nie jest zielone światło, powiedziała w oświadczeniu dyrektor generalna regulatora, czyli Sarah Cardell. Starannie i obiektywnie ocenimy szczegóły zrestrukturyzowanej umowy i jej wpływ na konkurencję także w świetle komentarzy stron trzecich. Nasz cel się nie zmienił, każda przyszła decyzja w sprawie tej nowej umowy zapewni, że rosnący rynek gier w chmurze nadal korzysta z otwartej, skutecznej konkurencji, stymulującej innowacje i wybór. Ostatecznie potwierdzenie zablokowania oryginalnej umowy zostało wydane przez C M A na całym świecie i proponowane przez Microsoft przejęcie Activision Blizzard zostało zatwierdzone w ponad czterdziestu krajach, w tym w Unii Europejskiej, jednym z trzech kluczowych rynków, których Microsoft potrzebuje, zanim umowa może zostać sfinalizowana. F T C w U S A już nie ma argumentów, by sprzeciwiać się umowie, stąd C M A musi dać ostatecznie zielone światło, by zakup został zatwierdzony na całym świecie. No i to jest pewnego rodzaju trik, wyjście, obejście interesujące, czyli nie rezygnują całkiem, tylko wydzielają powiedzmy sporną część firmy do innej firmy, biorą sobie tam licencję, hajs się podejrzewam będzie zgadzał, a jednocześnie wszelkie prawne ustalenia będą usatysfakcjonowane. Jestem ciekaw, czy to przejdzie. No musi przejść, bo jeżeli do osiemnastego października C M A nie zatwierdzi tego i umowa nie zostanie odpowiednio zatwierdzona, no to wtedy Microsoft będzie musiał zapłacić Activision Blizzard cztery i pół miliarda dolarów, więc podejrzewam, że wszystkim tutaj zależy na tym, żeby już mieć to z głowy. Tak więc podejrzewam już, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to wszystko przejdzie i faktycznie Activision Blizzard stanie się częścią Microsoftu jeszcze w tym roku, przynajmniej pod kątem prawnym, a faktycznie to pewnie potrwa jeszcze trochę, zanim będzie ten transfer ludzi, zasobów i tak dalej, i tak dalej. E, I to wszystko w tym wydaniu Niecodziennika okiemdeva. Wszelkie materiały źródłowe znajdziecie w, e, opisie. Zapraszam Was na nowy kanał WaywardPreacher, gdzie będę skupiał się na streamach z gier po angielsku oraz za jakiś czas pojawią się tam też anglojęzyczne wersje moich felietonów. Nie wszystkich, bo to trochę było tego, ale no być może na przykład ten o Baldur's Gate nagram, e, nagram po angielsku. No właśnie, i zapraszam też do, jeżeli jeszcze nie widzieliście, do mojej analizy tego, co jest sukcesem, e, trzeciego Baldura, em, i dlaczego to jest ciężkie do powtórzenia. E, pozostaje mi więc, e, pożegnać Was, życzyć Wam samych pozytywnych popkulturowych doświadczeń i spojrzenia na gry okiem deva.